Witam, w dzisiejszym filmie zobaczymy, jak możemy znaleźć oczekujące aktualizacje i je wykonać na naszym iPhonie. To bardzo proste. Na początku zobaczymy, jak zaktualizować oprogramowanie, czyli iOS, który ma nasz iPhone. W tym celu musimy przejść do ustawień naszego iPhone'a. Wystarczy przesunąć ekran całkowicie w prawo, a jeśli nie możecie ich znaleźć, wpiszcie tutaj w wyszukiwarce ustawienia. Klikamy. Kiedy jesteśmy już w ustawieniach, przewijamy w dół do sekcji ogólne. Następnie naciskamy opcję, która się pojawia, aktualizacja oprogramowania, czyli druga opcja z góry. Gdy jesteśmy tutaj, jak widzicie, pierwsza opcja pokazuje, czy automatyczne aktualizacje są włączone czy wyłączone. Jeśli macie je wyłączone, polecam wejść w to ustawienie i je włączyć. Jeśli mamy jakąkolwiek aktualizację oczekującą, tak jak widzicie tutaj, pojawi się przycisk, aby ją pobrać i zainstalować. To jeśli chodzi o system operacyjny, czyli iOS. A jeśli chodzi o aplikację, to też jest bardzo proste. Musimy przejść do App Store. Kiedy już wejdziemy do App Store, wyszukujemy aplikację, której używamy i którą podejrzewamy lub wiemy, że ma oczekującą aktualizację. Na przykład Instagram. Wyszukujemy ją. Jeśli miałaby jakąś aktualizację oczekującą, to zamiast przycisku Otwórz pojawi się przycisk Aktualizuj. To wszystko, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.